Cześć!
Cześć!
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku MOXIEtalks. Ja mam na imię Arieta, a w MOXIEtalks mówimy o marketingu, społeczeństwie i technologii.
Ja jestem Ola.
Dzisiaj nie tylko nagrywamy na YouTube'a, ale też startujemy z podcastem. Stąd ten mikrofon. Mamy nadzieję, że dźwięk nagra się na tyle dobrze, że będziecie mogli nas też posłuchać, nie tylko oglądać.
A dzisiaj temat troszkę inny, bo psychologiczny i mamy nadzieję, że taki, który przyda Wam się w życiu zawodowym i w życiu prywatnym. Będziemy mówić o różnicach osobowości, o tym, jak dogadać się z tymi, z którymi nie możesz się porozumieć.
I może tytuł odcinka jest dosyć kontrowersyjny, bo mówimy o idiotach, ale tak naprawdę to jest tytuł książki Thomasa Ericsona, Otoczeni przez idiotów, którą obie z Olą przeczytałyśmy swego czasu i zwariowałyśmy na jej punkcie i dzisiaj chciałybyśmy Wam trochę przybliżyć tę ideę.
Dokładnie. Thomas Ericson opisuje 4 rodzaje kolorów. Czerwony, niebieski, zielony i żółty. I to nie jest nowa teoria, to jest teoria, która sięga starożytności. Na pewno kojarzycie taki podział na melancholików, flegmatyków, sangwiników, choleryków, tak? To jest bardzo podobny podział, aczkolwiek Thomas Ericson opisuje to wszystko, opatrując we współczesne przykłady, współczesnym językiem, coś takiego, co każdy z nas zrozumie. No i powiem szczerze, że po przeczytaniu tej książki nasza percepcja ludzi dookoła się kompletnie zmieniła.
Wszystkich oceniamy w kontekście kolorów i głosujemy, kto jest jakim. No i też patrzenie na to, jak my się komunikujemy, w dużej mierze się zmieniło.
Dokładnie. Przede wszystkim w życiu zawodowym, bo myślę, że akurat ta książka bardzo mocno nam pomogła w kontekście naszych zadań w agencji, ale no właśnie, sytuacja z życia wzięta. Spotkanie wewnątrz firmy, do pokoju wchodzi osoba numer 1, roześmiana, wita się ze wszystkimi, wszystkim głośno krzyczy cześć, zagaduje, co słychać, jak spędziliście weekend i tak dalej, i tak dalej. Podczas spotkania pierwsza zabiera głos, zawsze się odzywa nawet niepytana, a kiedy nie mówi na forum, to wtedy rozbawia wszystkich dookoła. Osoba numer 1.
Tak.
Dla kontrastu inna osoba, osoba numer 2, która wchodzi do pokoju, mówi cześć, ale być może nawet jej nie słyszycie, bo mówi tak cicho, zajmuje swoje miejsce, skrupulatnie notuje wszystko podczas spotkania, odzywa się tylko kiedy jest zapytana. Odpowiada krótko, konkretnie, bez zbędnych dywagacji. Dwie różne osoby i pytanie, która z nich was irytuje, która działa na nerwy i o której myślicie, jeny, ona czy on jest z innej planety.
Zastanówcie się nad tym, może my też Wam przybliżymy, z czego to wynika, opisując konkretne kolory. I zaczniemy od koloru czerwonego, który jest taki jak ten kolor sam w sobie, czyli bardzo energetyczny, mocny, wywołujący bardzo wiele emocji.
Dokładnie.
Bardzo często czerwoni to są liderzy, właściciele firm, osoby, które zarządzają innymi, rozkazują i wydają polecenia. I jest też tak, dlatego że czerwony to jest osoba, która jest bardzo zmotywowana na cel. Niekoniecznie relacje są dla niej tak istotne. Ona nie będzie traciła czasu na small talki i na przykład jeśli prezentujecie potencjalnemu klientowi ofertę, to naprawdę te wszystkie slajdy, które dotyczą wstępu, pomińcie od razu, bo czerwony chce przejść od razu do konkretów. Czerwony bardzo często łamie przepisy ruchu drogowego, bo mu się śpieszy i generalnie czas jest na wagę złota. To jest też osoba, która jest dosyć, no jest wybuchowa, zapala się po prostu szybko jak pochodnia. No ale to są takie same negatywne cechy, które teraz przedstawiłam. A z drugiej strony to są osoby, które są bardzo zmotywowane, które jeśli chcą osiągnąć cel, to zrobią wszystko i będą naprawdę bardzo wiele z siebie dawać, żeby ten cel zrealizować. To są osoby, które są świetne w realizowaniu, właśnie podejmowaniu się nowych wyzwań, które...
Szybko podejmują decyzje i są w stanie podjąć ryzyko też. To jest też bardzo istotne.
Tak, i to są osoby, które faktycznie są bardzo skuteczne. Wiele wymagają od otoczenia, ale jeszcze więcej wymagają od samych siebie. I to jest czerwony.
Jeżeli chodzi o żółtego, następny kolor, to jest osoba, która przede wszystkim lubi brylować w towarzystwie, skupiać uwagę na sobie, być w centrum zainteresowania, lubi dużo mówić, bardzo często o sobie, kiedy ma audytorium, jest super szczęśliwa. Natomiast są to też osoby, to były takie właśnie cechy z pogranicza tych negatywnych, ale są to też osoby żółte, które inspirują innych do działania, są bardzo twórcze, optymistyczne, pozytywnie nastawione do zmian. Jeśli macie do przeprowadzenia w zespole jakąś zmianę, to dobrze jest mieć żółtego po swojej stronie, bo to będzie osoba, która pociągnie innych do działania, pokaże im, że to jest super pomysł i będzie tym motorem napędowym. To jest bardzo ważne, żeby właśnie tego żółtego mieć po swojej stronie.
Ale też może się szybko znudzić, tak? I będzie tak, że super, świetny pomysł, ale jeśli to będzie żmudna praca, no to trzeba będzie cały czas jakby
Tak. Podtrzymywać tą chęć.
podtrzymywać zainteresowanie w żółtym.
Tak.
No i kolejny kolor, zielony. Tak naprawdę większość społeczeństwa i w sumie to bardzo dobrze, no bo żółci nie mieliby audytorium, tak? Te dusze towarzystwa nie miałyby kogo rozbawiać i komu opowiadać swoich anegdot, gdyby nie zieloni. Zielony to jest osoba, która jest bardzo nastawiona też na relacje z ludźmi, dla której ludzie są bardzo ważni, która będzie stawiała innych zawsze na pierwszym miejscu, swoje potrzeby na drugim, która nie przejdzie obojętnie obok kolegi, koleżanki smutnego w pracy, na pewno zapyta, co się dzieje, która będzie pamiętała o wszystkich datach urodzin, wszystkich ważnych wydarzeniach. To jest osoba, która lubi stabilizację, która chce wiedzieć, czego może się spodziewać i to jest taka osoba, która wprowadza spokój w zespole.
Ale chcesz wiedzieć, co zielony o tobie myśli? Wyjdź z pokoju. Wtedy on to powie. To jest osoba, która lubi stabilizację i spokój, więc nie będzie chciała konfrontacji. Za wszelką cenę będzie próbować ich unikać. I jeśli macie do wprowadzenia zmiany w zespole, do przedstawienia jakąś ideę i wiecie, że macie w zespole zielone osoby, to najlepiej, może to się na forum nie uda, żeby zmusić je do tego, żeby się wypowiedziały, ale później porozmawiajcie z nimi, bo one mogą taką trochę truciznę i niechęć w zespół wtłaczać, tak? Jeśli one się boją, to ten swój lęk przerzucą na innych.
Mogą narzekać, szukać właśnie tych minusów w tej zmianie i właśnie gdzieś tam w kuluarach o tym opowiadać i demotywować przez to też inne osoby.
Ale jeśli żółty zapali się do idei, to zielony będzie później, jak już się przekona, bardzo skrupulatnie wykonywał zadanie.
Pójdzie tak.
Także to jest taki kolor.
Kolejny kolor, ostatni już, to jest kolor niebieski. Jest to osoba o zacięciu analitycznym, taka, która musi mieć pakiet informacji, na podstawie których podejmuje decyzję. Bardzo dba o szczegóły, o wszystkie drobiazgi. Dla niej ten ciąg przyczynowo-skutkowy jest bardzo istotny. I to jest osoba z jednej strony właśnie taka skrupulatna, sumienna, stworzona do zadań powtarzalnych, takich wymagających rzeczywiście dużego skupienia się. Natomiast jest to też osoba bardzo ostrożna i też nie podejmuje decyzji najszybciej, bym powiedziała dyplomatycznie, bo musi rozważyć wszystkie warianty. Czasami nie mamy czasu, żeby ta osoba mogła rozważyć warianty, możliwości różne, ale dajmy jej chociaż ten określony czas, w którym ma mieć ten moment na przeanalizowanie i podjęcie decyzji. Oczywiście nie 2 dni, <laughs> tylko na przykład 2-3 godziny, ale nie wymagajmy, żeby niebieski podjął decyzję tu i teraz, bo to się po prostu nie uda.
Jeśli macie szefa czy klienta, który jest niebieski, to dla niego musicie przygotować skrupulatną dokumentację, wiele tabelek i nigdy nie ma niewystarczającej liczby informacji. Tak? Niebieski będzie chciał wszystko przeanalizować.
No i jeżeli macie niebieskiego klienta, kiedy prowadzicie na przykład salon samochodowy, to tutaj jest duży problem, bo bardzo łatwo może Was zagiąć, gdyż ma większą wiedzę o produktach, o samochodach w salonie niż sprzedawca, więc tutaj naprawdę jest to osoba, która wymaga konkretnej wiedzy i tego będzie oczekiwać od Was.
Jeśli już mówimy o sprzedaży, no to jak sprzedać coś żółtemu? Zacząć dużym small talkiem, zapytać o to, jak minęły poprzednie wakacje, opowiedzieć o swojej rodzinie, swoich pasjach.
Tak.
Natomiast zielonemu warto powiedzieć, wszyscy wybierają ten produkt. Większość społeczeństwa decyduje się na to i na to.
Tak.
Jest to sprawdzone rozwiązanie i tak dalej, i tak dalej.
Więc to są te kolory. Ciekawa jestem już, czy widzicie jakieś w sobie, albo wśród swoich współpracowników, czy rodziny i przyjaciół. No, pewnie nie zaskoczymy Was bardzo, mówiąc, że idealne zespoły to takie, które są miksem kolorów.
Dokładnie, miks kolorów, który najlepiej się sprawdza, żeby zespół był skuteczny, efektywny. Każdy ma swoje zadanie, swoją rolę do odegrania. Czerwony jest liderem, żółty dba o miłą atmosferę, o to, żeby wszyscy się dobrze czuli w zespole. Taki happiness manager, można powiedzieć.
Tak.
Niebieski dba o tą stronę analityczną, żeby rzeczywiście wszystko było dokładnie pod konkretnymi danymi przeanalizowane i przepracowane. Zielony natomiast jest do tych zadań takich powtarzalnych, rytualnych, ale też oczywiście dba o to, żeby w zespole nikt nie poczuł się pominięty czy zagrożony, czuł się niekomfortowo, bo zielony jest bardzo wrażliwy właśnie na tego typu kwestie i na pewno będzie zawsze oferować pomocną dłoń. Więc to są zespoły, które są super skuteczne i najlepiej się sprawdzają. Natomiast oczywiście nie zawsze, raczej nie będzie tak, że każdy kolor będzie chętnie z każdym pracować. Czerwony bardzo chętnie będzie pracować z niebieskim. Oba te kolory są skupione na zadaniu, na celu do zrealizowania. Mamy cel, robimy wszystko, żeby go osiągnąć. Natomiast jeśli chodzi o żółtego i zielonego, to są oba kolory, które są nastawione na relacje, na ludzi, na to właśnie, żeby ludzie się dobrze czuli w zespole, żeby właśnie nie było konfliktów, czy żeby właśnie było miło, na takiej zasadzie. Natomiast jeśli chodzi o kolory, które na pewno nie chciałyby ze sobą pracować bezpośrednio, to byłby to czerwony i zielony. Czerwony nastawiony właśnie na cel, na to, że bardzo mocno na konfrontację, na rywalizację, natomiast zielony raczej wycofany, zdystansowany, tak, chcący świętego spokoju, a z czerwonym tego świętego spokoju na pewno mieć nie będzie.
Chcący świętego spokoju.
Te dwa kolory, no to nie jest idealne połączenie do współpracy. Natomiast jeśli chodzi o niebieski i żółty, no to tutaj mamy ewidentne starcie się chłodnego racjonalizmu i twórczej ekspresji artystycznej duszy. Więc tutaj ta nić porozumienia może być zaburzona, ale oczywiście tu właśnie nie chodzi o to, żeby te osoby ze sobą nie pracowały, tylko żeby nauczyły się ze sobą pracować, rozumieć się i coraz lepiej się komunikować.
I jeśli już mówimy o tym, że czasami te kolory mogą ze sobą aż, że to nie jest naturalne środowisko dla niektórych, by pracować z osobami o konkretnym charakterze czy temperamencie, no to może jeszcze bardziej Wam przybliżymy to, kto jest jakim kolorem, przez to, jak się denerwują konkretne kolory. Więc bardzo krótko. Czerwony i jego złość to jest jak kieliszek wódki. Malutki, niewiele się tam zmieści, szybko się go pije, szybko daje kopa, duża energia.
Pali w gardło.
Pali w gardło, więc szybko, często i mocno. Ale jeśli mielibyśmy wylać zawartość kieliszka na biurko z papierami, to tak naprawdę niewiele zniszczymy. I tak dokładnie jest, kiedy zdenerwujecie czerwonego. On się zapali, ale tak naprawdę po 5 minutach po wybuchu nie będzie już pamiętał, o co się zdenerwował.
Odpuści te złe emocje i może już dalej iść w świat. Ale oczywiście otoczenie czuje się jak po przejściu huraganu, więc to czerwony musi zawsze wziąć pod uwagę. Później mamy żółtego. Osobę, która jest bardzo otwarta, nastawiona na relacje, ale z drugiej strony no też ma dosyć duże ego. Więc tutaj, jeśli wrażliwe ego, więc jeśli tę osobę skrytykujemy, to naprawdę, czy wejdziemy z nią w konflikt, to naprawdę sprzątania już będzie więcej, bo to jest jak szklanka napełniona wodą.
Wrażliwe.
Jeśli wlejemy ją na biurko z papierami, no to faktycznie już dużo się zniszczy i będzie trzeba sprzątać po tej kłótni dosyć długo. No ale moi drodzy, czas na zielonego. Jak denerwuje się zielony? Zielony nie reaguje bardzo długo, bardzo często na wiele stresujących sytuacji, bo to jest pojemny zbiornik. To jest beczka z winem, którą jak napełnicie wodą i postawicie nad tym biurkiem i ona pęknie, to nie tylko zniszczy wszystko, co jest na biurku, ale też samo biurko, bo zielony podczas kłótni powie wam, że w 97 nazwaliście go tak i tak, a w 99 obiecaliście to i to i nie dotrzymaliście obietnicy. Pamięta o urodzinach, ale pamięta też o niesnaskach i o tym, co mu się powiedziało.
Dokładnie.
Więc to nie jest tak, że zielonego nic nie rusza i nie reaguje, tylko po prostu faktycznie ten wybuch zbiera się i ten wybuch naprawdę może zniszczyć wszystko.
Zbiera się.
No i niebieski. Niebieski ma zbiornik wielkości zielonego. Wiele przyjmie. Z tym, że nie zniszczy tak tego naszego biurka z papierami, ponieważ tam jest taki mały kureczek, przez który cieknie ta woda. I w jakiś sposób niebieskie osoby potrafią w ten swój racjonalny sposób dać upust emocjom.
Mają taki swój wentyl bezpieczeństwa.
Dokładnie, więc nie ma ryzyka, że wybuchną bardzo, ale też trzeba na to uważać, bo to nie oznacza, jeśli niebieski nie reaguje i nie widać po nim, że jest bardzo zestresowany, że tak się nie dzieje, tak? Po prostu niebieski jest w stanie wiele przyjąć i dobry lider, osoba, której zależy też na tym, żeby wszystko dobrze działało, musi to brać pod uwagę. Więc tak się kłócą, tak się denerwują te kolory. No to teraz czas na to, żebyśmy w końcu wam powiedziały, jakimi kolorami jesteśmy my.
Dokładnie. Zdradzimy Wam tę tajemnicę skrywaną przez nas, chociaż myślę, że niezbyt skrupulatnie chowaną, bo wydaje mi się, że obie mamy bardzo dominujący jeden kolor, aczkolwiek jak ja czytałam tę książkę, to sobie pomyślałam, że jestem rzeczywiście mieszanką żółtego i czerwonego, ale skonfrontowałam te swoje myśli też z innymi osobami, które czytały tą książkę, no i usłyszałam: Ola, ty jesteś czerwona jak płachta na byka, więc tutaj z jednej strony nie chciałam być tą czerwoną, bo nie chcę być tą agresywną, która łatwo się zapala i lubi tą rywalizację, tak? No to nie jest przyjemne. Wolałabym być żółtym, który dba o atmosferę i jest taką tą przyjemną osobą. Oczywiście w dużym uproszczeniu, ale wiadomo, tak jak Arieta już mówiła, no czerwony to jest kolor lidera i też no nie bez powodu też tak jestem odbierana przez otoczenie.
Ja z kolei, kiedy czytałam tę książkę, to się zaśmiewałam, no bo po prostu od razu zidentyfikowałam siebie jako 100% czerwoną i dla mnie to było bardzo ważne zobaczyć, jak na moje zachowania, reaguje po prostu otoczenie, żeby jeszcze bardziej być świadomą tego, żeby uważać na pewne kwestie. Ale też jestem w dużej mierze mieszanką czerwonego i żółtego. Oczywiście to też jest tak, że różne nasze cechy i nasze kolory uwidatniają się w różnych sytuacjach życiowych. Czyli czerwona jestem bardziej w pracy, żółta mam nadzieję bardziej w życiu prywatnym. Pewnie trochę denerwuję moich przyjaciół i rodzinę tym, że buzia mi się nie zamyka, tak? I mogę bardzo dużo mówić, ale też to, na co zwróciłam uwagę i na co też radzimy Wam, żebyście zwrócili uwagę, zawsze jest nam bardziej po drodze z kolorami podobnymi do nas, więc kiedy my akurat z Olą często przeprowadzamy rekrutację, kiedy budujemy zespół, może być coś takiego, że czujemy, że nie po drodze mi z tą osobą, tak? Nie rozumiem jej. Ale właśnie po to zawsze robimy zadania praktyczne i dodatkowe elementy rekrutacji, żeby zadbać o to, że faktycznie wybieramy osoby z najlepszymi kompetencjami i cechami, które się najlepiej sprawdzają w konkretnej pracy.
W danym zadaniu, dokładnie, a nie... Oczywiście mamy tendencję lubienia osób, które są podobne do nas, ale nie o to chodzi, jeżeli chodzi o budowanie zespołu, bo ta różnorodność musi być zachowana, każdy musi mieć swoje zadanie do zrealizowania i swoją misję i to jest trudne, żeby wejść w buty tego innego koloru i dostrzec właśnie tą specyfikę, ale no dlatego polecamy tą książkę, żeby po prostu rozjaśnić te wszystkie wątpliwości.
Bo wyobraźcie sobie zespół zbudowany z całych czerwonych. Nikt ze sobą nie rozmawia.
O nie.
Żółci, nikt nic nie robi. Niebiescy, każdy nie wychodzi z Excela. A zieloni, każdy boi się powiedzieć innym, co trzeba zrobić.
Dokładnie.
Więc naprawdę zachęcamy Was do tego, żeby się z tą ideą jeszcze głębiej zapoznać. Jest też wiele testów do tego, żeby sprawdzić, jakimi kolorami jesteście. Dajcie nam znać, jakie kolory Wy rozpoznajecie w sobie, jakie w swoim otoczeniu i czy chcielibyście się czegoś jeszcze więcej na temat tej idei dowiedzieć. Mamy nadzieję, że będziecie nas słuchać na Spotify'u, w Apple Podcast i innych platformach. Super, jeśli oglądacie nas też na YouTubie.
Dokładnie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku MOXIEtalks.
Do zobaczenia.
Cześć!